Witajcie, jestem Daniel, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Cześć, jestem Dawid. Dzisiaj będzie o bambusach.
Tak.
Co ma bambus wspólnego z treningiem nowej mowy albo jeszcze ze starą mową?
Na pewno kojarzycie tą piękną roślinę, która jest wielka, wysoka i wykorzystywana w wielu, myślę, no, w wielu miejscach, w wielu przemyśle tak odzieżowym i wykończeniach i tak dalej.
Jako roślinę. Nawet w przemyśle odzieżowym.
A dlaczego dzisiaj o bambusie?
Tak. Bambus jako roślina ma bardzo specyficzną właściwie procedurę wzrostu. Bo na początku prawie go nie widać, jak rośnie.
Tak, jest taki bardzo malutki, niewidoczny wręcz.
Tak, tygodnie lecą i gdzieś tam sobie w krzaczkach coś kiełkuje. I mija taki czas właśnie kilku tygodni i bambus wręcz eksploduje z długością, bo ma przyrost, może mieć nawet do metra, do 1,5 metra dziennie wzrostu.
Wzrostu. Więc wręcz rośnie na oczach.
Na oczach.
Widać wręcz, jak stopniowo się podnosi i codziennie.
Tak. W tak szybkim tempie. I skłoniło właściwie to nas do porównania.
Tak.
Jak to się ma na przykład do treningu nowej mowy, gdzie bardzo podobny jest początek.
Tak.
Tak powolutku to się wszystko rozwija.
Na początku jest takie malutkie, ale każdy wie już, że on tam jest i zaraz wyrośnie, prawda? Więc właśnie teraz, co nam daje wiedza o tym bambusie?
No właśnie.
I tak samo o treningu nowej mowy. Daje nam to, że my już wiemy, że skoro go posadziliśmy, on już tam fajnie sobie kiełkuje, delikatnie wzrasta, jest. Przez te pierwsze 2 tygodnie, może na przykład, czy tam pierwszy czas, spokojnie wzrasta. Dzięki teraz wiedzy, że my wiemy o tym właśnie tak, że on wzrośnie już za kilka tygodni, nagle będzie piękny progres w jego wzroście, to jesteśmy spokojni właściwie o to, że taka jest kolej rzeczy, że tak będzie.
Zasialiśmy bambus. <laughs> Tak. Właśnie.
I podobnie właśnie w treningu nowej mowy. Też na początku są te pierwsze kroki. Mowa jest dużo spokojniejsza, wszystkiego się uczymy porcjami, tak, bardzo spokojnie mówimy.
Małymi porcjami mówimy.
I to są pierwsze dni, tygodnie, ale później właśnie jest ten fajny wzrost, mowa się upłynnia. Dzięki właśnie temu, że ćwiczymy cały czas i stymulujemy w różnych miejscach, sytuacjach na co dzień. I nagle jest po 2, 3 miesiącach taki wzrost, że właściwie czasem wydaje się to magiczne.
Tak.
Jak to możliwe, że ten bambus wzrasta o 2 metry prawie codziennie?
I wydaje się, że ten postęp jest aż niewyobrażalny.
Mhm.
Taki postęp wzrostu. Przecież niedawno ktoś ledwo raczkował, składał słowa, porcje mowy, a teraz na przykład robi prezentację.
Mhm. I wydaje się nieprawdopodobne, że z takiego bambusa, który jest taki, wyrośnie jak kilkunastometrowy bambus.
Mhm. Tak. Mhm. I właśnie czasem tak jest kojarzony ten powrót na przykład do domu, do szkoły, do pracy tuż po kursie podstawowym, kiedy się mówi tak powolutku i jeszcze spokojnie bardzo i się wydaje, a no to pewnie to potrwa i ten wzrost będzie wieki, może rok, dwa, trzy, albo zawsze.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, wieki. Mm. I tak będzie już zawsze mówił wolniej, dziwnie jakoś.
Tak, po czym nie.
Mm.
Kolejny miesiąc, dwa i są takie piękne, pełne zdania rozwinięte.
Mhm. Jeszcze sobie po kilku tygodniach u mnie kursant naprawdę się dobrze przykłada do treningu, bo to wszystko zależy od treningu, od ilości, od zaangażowania, nie od czasu, jaki minia.
Tak. Mhm. Czyli dbanie o tego bambusa właściwie.
Dbanie i podlewanie go, stymulowanie i nawożenie i tak dalej, żeby on jak najsprawniej wzrastał i się rozwijał.
Mhm. Tak. Mhm.
Dzięki temu nawet po kilku tygodniach on już wzbija się na wyżyny.
Pamiętacie odcinek Denisy w programie Superstar, gdzie zaledwie po 2-3 miesiącach występuje w programie telewizyjnym na żywo przed jurorami, no i całkiem nieźle sobie radzi.
Mhm. Tak. Na żywo. Mhm. Tak, to jeszcze na takim systemie spokojnej mowy, jeszcze na takim trzecim etapie, gdzie ta mowa jest wyraźnie spokojna.
Mhm, tak. Tak.
Fajnie sobie spokojnie mówi, ale już tak, zdania już pełne i umie utrzymać tą fajną, pełną mowę mimo naprawdę skrajnych emocji, bo w telewizji to już są skrajne emocje.
Fajnie. Ale zdania rozwinięte mam. Mhm.
Czuć, jak serce bije, bardzo szybko puls się podnosi, a tutaj mowa idzie spokojnie, przedstawiła się, wszystko co chciała, imię.
Mhm. Tym bardziej, że jeszcze nie miała przecież wcześniej doświadczeń z telewizją.
Tak, to było pierwszy raz.
Przecież to jest debiut i to nie jest sytuacja, że można sobie ją wcześniej przećwiczyć.
Mhm. Tak.
Nie.
No, ciężko. Nie da się nawet w symulacji nawet się nie da tego zrobić.
To już trzeba wiedzieć jakby... Nie, to jest bardzo ciężko.
To już nie jest to. To są te emocje.
I tutaj właśnie to są te emocje i ten bambus naprawdę jest odporny. Patrząc na właśnie metaforę z nową mową, ona naprawdę w tym swoim rozwoju intensywnym, kiedy my o nią dbamy, staje się tak mocna, że przechodzi przez takie sytuacje emocjonalne gładko.
Tak. Dokładnie.
Mhm.
Ja sam też dobrze o tym wiem, bo akurat też byłem pierwszy raz w telewizji, też miałem taką możliwość w pytaniu na śniadanie.
Mhm. Tak.
To też właśnie, no byłem też na takim wyraźnie spokojnym jeszcze systemie.
2016 rok chyba, tak?
2016, tak.
Mhm.
Możecie może ten filmik zobaczyć nawet na naszym kanale, gdzieś tam jest na dole.
Tak.
Myślę, jak to piszecie Daniel Borkowski, chyba TVP2 chyba, to tam myślę, że możecie zobaczyć.
Znajdziecie. Mhm.
Tak, no i to było pierwsze wystąpienie, więc były tak skrajne emocje, że normalnie czułem, jak mi serce bije tutaj przez koszulkę.
Mhm.
<laughs> Chyba nawet było widać w telewizji, jak bije.
Tak.
A mimo tego mowa była spokojna i płynna i zero blokad, zero jąkania i tak dalej.
I przecież nie było tak, żeśmy się wcześniej spotykali na sesje treningowe, jak przećwiczyć telewizję.
No nie dało się.
Tego nikt by nie przewidział, ponieważ my nie znamy takich pytań, tematów, które będą podane.
Mhm. Tak. Jakieś takie tylko pytania dowolne może sobie stworzyliśmy, na przykład co powiesz, jak cię zapytają na przykład o dzieciństwo, jak ci się mówiło, jak byłeś mały, no ale to tak tylko na sucho jest, ale potem mówić w tych emocjach, no to jest w ogóle inna bajka.
Tak. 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 No, inna sytuacja. I pamiętasz ten wzrost tego chwilowego napięcia, nie? Jak już było odliczanie, kiedy wchodzimy na wizję
Mhm, tak, tak. Dokładnie. Mm.
i potem powitanie i ciąg dalszy.
Tak, jeszcze Kamel właśnie tam biegł chyba tam z kilkunastu metrów do nas, bo już tam odliczali mu czas 10, 9, on dopiero biegnie.
Tak.
I dopiero siadł. 3, 2, cześć, witam, jestem Kamel.
Już witajcie. <laughs>
<laughs> Witamy, jesteśmy już na żywo.
Tak. Już na żywo. No i właśnie ten wzrost nowej mowy w takim szybkim tempie, gdzie można po tak krótkim czasie naprawdę robić tak wielkie rzeczy. Zresztą nasi kursanci to robią z całego naszego speech teamu, edu teamu, gdzie są występy w telewizji, występy na uczelniach, zobacz, dla studentów.
Mhm. Na uczelniach wyższych, tak. Tak, no.
Że zaledwie po kilku, kilkunastu miesiącach wzrostu nowej mowy, gdzie przez lata, czasami kilkanaście, kilkadziesiąt lat, to wszystko było niestety w takim...
Mhm. Mhm. I też sami to mówią, że nigdy wcześniej by tego nie zrobili. Nie byłoby szans, żeby na przykład wejść do takiego studia, czy w radio, czy w telewizji, czy na taką scenę, na taką aulę, gdzie jest 100 osób na tej uczelni i fajnie mówić, przemawiać.
Nie. No. Nie byłoby to możliwe.
Mm.
Zresztą no, w tym chwaście, że stara mowa jest takim chwastem, który właściwie skaża nas, który jest kwaśny, który ma te takie wszystkie soki niekorzystne, to ciężko by było w takich sytuacjach sobie dobrze poradzić.
Mm. Tak, właśnie. No nie ma szans jednak. No głównie chodzi o to napięcie właśnie emocjonalne. Jest taki ścisk wszędzie, że no nie da się tak po prostu na pstryk rozluźnić i mówić płynnie. No nie ma takiej opcji. Trzeba to umieć.
Tak. Więc doceniamy i obserwujemy te kwitnące bambusy, mocne i silne, bo bambus jest bardzo mocną rośliną jeszcze.
Tak właśnie, jeszcze ma taką właśnie jedną z najmocniejszych wręcz roślin.
Wytrzymałą, tak.
Wytrzymała, bo nawet w ogóle tratwy się buduje z tego też, prawda? Jakieś takie różne właśnie mocne rzeczy.
Więc to takie dobre, dobre skojarzenie właśnie z nową mową, która też również ze względu na swój spokój jest mocna.
Maszty. Mhm.
No ale ten wzrost właśnie, to pamiętajcie, że początki mogą trochę trwać.
Mhm. Ale tak porównując do całego życia, to właściwie to jest pstryknięcie, to jest takie piknięcie w życiu, kilka, ten tydzień, 2 tygodnie, żeby tak właśnie wprowadzić się w ten system nowej mowy, a potem już tylko idzie pionowo do góry.
Znikomy czas. Tak. Mhm. Mhm. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami. Zapraszamy na kolejne odcinki. Kto jeszcze nie zasubskrybował naszego kanału, to koniecznie kliknijcie ten czerwony przycisk.
Dokładnie. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.